Halo, halo, siemaneczko, witam serdecznie na kanale FanTom Games. E, dzisiaj, co jest dzisiaj? Dzisiaj dla was już po, dla mnie jeszcze Dzień Kobiet. Zagramy sobie w baloniki. Dlaczego baloniki, pomyślicie? Baloniki dzisiaj nie dlatego, żeby pochillować, tylko dlatego, że łatwiej mi kontrolować czas odcinka. Jednak w balonikach podejścia zawsze, no zwykle są, raczej mają określony czas, tak? Ciężko, żeby się wydłużyło jakoś ekstremalnie podejście z baloników. Yy, nie mówiąc o tym, że prawdopodobnie po prostu zrobię dwa podejścia, bo jedno to będzie za mało na odcinek. Spróbujemy sobie robić e, dalsze osiągnięcia. Myślę, że e, sobie następną partyjkę na easy ogarniemy i później może na medi- medium. Zobaczymy, ile zostanie nam czasu. E, nagrywam odcinek pod rząd dzień wcześniej. Jak wam minął? Opowiedzcie mi, jak minął wam, e, bo już jesteście na pewno, no wczoraj mogli, prawdopodobnie nie obejrzeliście, bo już było późno. E, Zaraz, dobra, od czego my sobie zaczniemy? Zaczniemy sobie od Dart Małpki chyba, prawda? No, chyba tak. I od razu e, pójdziemy w triple shot. Ojejku, nie, to chciałem kliknąć. E, triple shota, tak. Opowiedzcie, bo wczoraj prawdopodobnie nie oglądaliście odcinka, bo już raczej wszedł za późno, żeby go oglądać. Mało, znaczy jest to okej, jest to możliwe, tak, spoko, nie? O ile ktoś śledzi jakiś kanał, co wątpię, mimo wszystko za mało jeszcze widzów mam. A propos, jeżeli jesteś nowym widzem, bardzo, e, bardzo ci polecam kliknięcie e, przycisku subskrybuj, żebyś, e, żebyś, jeżeli oczywiście podoba ci się to, co, to, co tutaj widzisz na ekranie, e, teraz bądź w innych odcinkach, e, mam nadzieję, że ci się to spodoba i klikniesz właśnie przycisk subskrybuj. Już teraz możesz zostawić lajka, bardzo mi się, bardzo mi... O, wysłowić się nie mogę, sorry. <laughs> Ba, em, bardzo będzie mi miło, o, to chciałem powiedzieć, bardzo będzie mi miło, jeżeli zostawisz już teraz, przyspieszmy to sobie może, jeżeli zostawisz już teraz lajka, napiszesz y, w komentarzu, jak y, ci y, wczoraj minął dzień, mm, y, Dzień Kobiet, jak spędziliście go z ukochaną, z narzeczoną, może z przyszłą dziewczyną, y, z żoną może. Zaraz, tą małpką ja w ogóle jeszcze nie grałem praktycznie, także myślę, że wow, e, że pójdziemy po prostu w ten sposób, żeby jej nabić trochę expa. Wow! Ej, nie wiedziałem, że to jest taka opcja, że można ją obrócić, ale super. Ciekawe.
Mm, tak, i gdzie my chcemy jeszcze ci wbijać expa? Nie tutaj. E, tego nawet nie mamy gdzie postawić. E, tego też nie potrzebujemy aż tak expić. E, ciebie? Nie, tu mamy wszystko odblokowane. To tą mapką lubiłem grać. A i z mapką chyba nie mam wielu rzeczy, prawda? Prawda. Myślę, że pójdziemy w to. I a postawimy tutaj. Tutaj czy tutaj? Tutaj postawimy sobie, no bo ona ma takie... Yy, pójdźmy w permafrost, yy, większy zasięg i zadawanie obrażeń. Myślę, że w to pójdziemy. Refreeze. Cryocannon? No to może być ciekawe, w to pójdziemy. Albo w to? W to możemy pójść. Jakie one, co ona tutaj ma? Mm, o! To jest ciekawe na grupę balonów, no. Can hit Moab Class Balloons. No. Spróbujemy w to pójść. To może być ciekawe, no. No! Eee, czy ja mam, co ja mam na tobie? To on dużo grałem, więc dużo mam odblokowane. Ninja małpka chyba mam słabo zrobioną. Eee, tak, to sobie klikniemy. Ninja małpkę, nie, nie jest tak źle. Z którą ja małpką najmniej grałem? Alchemikiem grałem, druidem mało grałem chyba, ale to też nie ma takiej tragedii. Tym na pewno mało grałem. No, więc sobie to na pewno ogarniemy i ciebie bardzo bym chciał troszkę podekspić. Korzystamy te, e, te etapy easy, żeby sobie właśnie troszkę pogrindować, że tak powiem. Mm, Oversize Nails. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby to wziąć. I idziemy oczywiście w stronę e, Bloon Trapa. E, jak nie wiecie, no, nie będę dobry w tłumaczeniu tej gry, aż tak nie, jest, nie, nie znam dobrze tej gry. Powiem szczerze, wiele rzeczy na pewno będę e, poznawał razem z wami, jeżeli będziecie oglądać oczywiście moje odcinki. E, Bloon Traps to co koja- a ja jeszcze go nie mam odblokowanego, no tak, bez kitu. Ale może zaraz się uda. Ile na niego trzeba? Mamy dwa i pół, potrzeba jedenaście, no raczej mało prawdopodobne. Próbujemy go podekspić trochę, na pewno to pociśniemy, żeby stawiał wieżyczki jeszcze, żeby jak najwięcej expa on zgarniał. Może jednak się uda, zobaczymy. Eee, chyba czuję, że jakiegoś zdanie dokończyłem, że wyszedłem z jakiegoś kontekstu. <laughs> No, teraz to na pewno nie, nie będę wiedział. Mm, ciebie chyba chcę podekspić, pra... Ojejku. No dobra, spróbujmy.
Eee, a może być. Mm. Moab Shattering Shells, Shelter, nie, to nie, może to. No spróbujmy. Signal Flare. O, to jest ciekawe, kamuflaż yy, z, usuwa. Ej, to jest dobre. W takim razie reload, rapid reload i signal flare. Idziemy. Flarę sygnałową. E, chyba powinienem jakąś farmę postawić mimo wszystko. Nie wiem, czy jest sens. Chyba nie. Chociaż nie, no ona się zwróci. Ona się zwróci chyba. Jeszcze. Fra, fla, nie, walić to. A, dobra, ja tego nie zrobię. Ale przynajmniej ten. Przynajmniej to mamy załatwione. Eee, myślę, że chcemy w to pójść. I w to, prawda? Tak, center path, path, patch. <laughs> W każdym razie, że lata po okręgu na tą mapę to jest genialne. Mhm. I chyba szybkość ataku. Never miss targeting. No, to może być spoko, ale to jest dosyć drogie ulepszenie. Eee, mimo wszystko coś bym jeszcze... O! Ciebie możemy chyba ulepszyć. O właśnie. Pójdziemy pod grupę balonów i pod usuwanie, pod niszczenie. A, nie mogę tego. No dobra. I to też ulepszymy. Chciałem pójść pod niszczenie yy, pancerza, ale niestety. Będzie szybciej strzelał przynajmniej. O, właśnie, ciebie muszę postawić koniecznie. I będę musiał koniecznie postawić super małpkę, tak myślę. Czy nie? Nie, nie będzie to konieczne. Nie będzie to... Znaczy może przyda się ogólnie, ale nie jest to jakieś ekstremalnie konieczne. Spróbujemy podexpić jeszcze następne te, następne samolociki postawię po prostu. I tyle. Tak, no. Obowiązkowo. Myślę, samo, samolociki Spectre, żeby, żeby ogarnąć jak najszybciej. Spectre jest bardzo fajnym ulepszeniem na baloniki. Yy, bardzo, bardzo dobrze działa. A co to dokładnie robiło, to już nie pamiętam. Yy, szybko strzela yy, darty i bombki. Yy, no, no. Ona bezpośrednio napierdziela, nie że w dół spuszcza te bomby, tylko ona bezpośrednio w stronę balonów yy, ciśnie. Nie tak jak one, że w wszystkie strony, tylko bezpośrednio w stronę balonów. Także to jest, będzie naprawdę dobre ulepszenie. Mhm. Następne samolociki ciśniemy.
Myślę, że użyjemy jak-, jakichś tych e, ananasów. I przydałoby się to mimo wszystko ulepszyć. I mam wrażenie, że może mi całkiem słabo pójść na tego. Na Moaba mimo wszystko, więc, yy, więc na pewno będę chciał to ulepszyć, żeby, żeby troszkę pocisnąć Moaba. Oj, chyba nie dam rady na laser. Ale nie, nie jest tak źle. No, nie jest tak źle. Ej, idzie naprawdę dobrze. No. Bez problemu daliśmy radę. Nie, niepotrzebnie się martwiłem. A, cztery. Serio. Kom. Wracamy do głównej mapy. Sprawdzę stan odcinka. dziesięć minut. No to myślę, że na spokojnie możemy sobie pozwolić na e, tą samą mapkę na poziomie średnim. Poziomie trudności średni. E, to jest dwadzieścia rund więcej. Myślę, że bez problemu. Od razu ciebie sobie postawimy.
Nature's revenge shall be swift and terrible.
E, oj. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Nie mogę teraz ulepszyć Dart Małpki, ale ten szybko będzie levelował przynajmniej, więc okej, niech będzie. Oczywiście jak najszybciej zbieramy zero trzy zero ulepszenie, e, potrójne darty, trzy razy więcej pocisków jednak robi całkiem sporą różnicę. dwa trzy zero to jest y, naprawdę całkiem bardzo długo starcza ta małpka. Bardzo dobre jest to ulepszenie. Mm, to jest pierwsze, co tak naprawdę kupuję na każdej mapie. Oczywiście yy, od, weźmiemy sobie od razu przebijalność balonów na, na duże grupy zbite. Mm, następne ulepszenie i zostawiamy tą małpkę w spokoju. I na tą chwilę myślę, że e, pozbieram do farmy i pójdziemy jednak w farmy. E, ze dwie, trzy farmy myślę, że trzeba będzie obowiązkowo postawić. I e, oczywiście Enginera postawimy sobie na początku i będziemy nim e, grindować level jak najszybciej, żeby, żeby Bloon Trapa ogarnąć. No! Ejku, jak to powoli idzie na początku, masakra. O, sobie użyjmy tego. Tak, na wszelki, może coś dziwnego tam się wydarzy, nigdy nie wiadomo.
No, mamy. Oj. Mm, weźmy sobie z tej strony. O, o, o. Super. E, oczywiście zwiększamy najpierw produkcję. Dwa, ra-, dwa razy górne ulepszenie, dwa razy środkowe i później oczywiście w-, dalej w produkcję ciśniemy. Tak myślę. Postawię, myślę, farmera obok gdzieś zaraz. Mm, nie to chciałem kliknąć. E, gdzie to się klikało? Gdzie to się klikało? Żeby farmera użyć. Halo, halo. Oj, nie chciałem tego zrobić. No dobra, trudno, niech już tu... O Jezu, on, nie no dobra, selam go. Beznadziejnie ustawiony jest. Pół mapy nie widzi stąd. Awesome. E, I oczywiście większą wartość bananów za osiemset. Użyjemy tego sobie i, i, i. No, gdzie to się wchodziło? Aha, dobra, głupi jestem tutaj. Dobra, nie było tematu. Eee, tak sobie ustawimy go. Myślę, że to powinno, e, wystarczyć. Tak, tak blisko. No, myślę, że będzie git. E, tu na razie nie ulepszamy dalej. Gdyby tak zrobić, że postawię tutaj następną farmę i spróbuję postawić gdzieś tutaj, e, tą, e, Monkey Village i zmniejszyć koszt. E, oj, ja nie mam widzenia kamo. Mm, to niedobrze. To nawet bardzo niedobrze. E, weźmy sobie snajpera. Póki co. A, e, tak ogólnie to myślę, że spróbujemy ciebie tam, ciebie tam zwerbować. O, on zbija pancerz od razu. Ej, kozak. No, zbija pa-, kamo, pancerz. Ej, dobre jest. Nie jest takie złe, jak myślałem. Zawsze myślałem, że to takie gówno wieżyczka. A jednak nie jest to takie tragiczne.
Flarę. Dobra, tobą pójdziemy już pod e, masowe zbijanie balonów. Flarę sygnałowa. Chcę to kupić jeszcze. I dopiero wtedy zająć się... Albo nie, od razu się tym zajmę. Zmieniłem zdanie. No. Mhm. Obowiązkowo. Myślę, że jednak pójdę w farmienie, a w razie czego mogę ulepszyć po prostu tego, żeby bił e, balony z kamuflażem. No! Jejku, jeszcze chwila. Dobra. Mam nadzieję, że zmieszczę tu farmę. Będzie mi przykro, jak się nie uda. E, teraz tak. Na pewno to. I na pewno jeszcze to za pięćset. Eee, tak. I, i, i... I na razie to wszystko. Mhm. Na razie to wszystko. O. Już to mam wrażenie, że taniej. Mam wrażenie, nie pamiętam ile teraz było. Nie, tyle samo jest, co jest. Hmm. Zwiększę sobie zasięg. Może to o to chodzi? Nie, dalej za pięćset. A ile to normalnie kosztowało? Niedługo zobaczymy. Dowiemy się. Ulepszmy sobie to od razu. Hmm. Attack speed. Coś tam, coś tam. Hmm. No nieważne. Teraz tego nie mam jak sprawdzić, albo mam jak sprawdzić. Tu postawię jakąś, jakąś ten, jakąś farmę i zobaczymy zaraz. Albo nie, na razie będę je stawiał po prostu tutaj już, jak już to mamy i tak. Weźmy sobie na szybkostrzelność. No. I obowiązkowo i obowiązkowo pójdziemy w Sharpness Shot i Semi-Automatic chyba. Czy wyżej, czy tutaj w to. Oj, nie jestem pewien, w co pójdziemy. Znaczy on ogólnie sobie poradzi. Do, tej, czemu w ogóle ja nie przyspieszone mam? Dobra, nie było tematu. Nie, zastanawiam się, to czy to.
Na grupę balonów, no to to lepsze chyba, ale to jest lepsze na Moaby. Ewentualne późniejsze. No i jest w, na, w zasięgu zniżki. Oj, no nie zmieszczę tutaj niestety. On tego się obawiałem. No, tutaj. czterysta piętnaście, dwieście pięćdziesiąt. A tutaj? A no właśnie, jest różnica. Dobra, robimy tak. I pod market tutaj, bo tam już nie będę stawiał mm, farmera. Okej. Ej, całkiem sprawnie idzie już. Dobrze już te pieniądze lecą. Całkiem, całkiem sprawnie naprawdę. Weźmy ten marketplace, żeby nie musieć tam klikać. Tu stawiamy oczywiście następne farmy, tu jeszcze jedną. Tu już chyba nie będzie zasięg. No, już nie będzie w zasięgu. Ewentualnie tutaj mogę postawić. Oj. I muszę ulepszyć sobie to. No, przestaje dawać radę. Ej, to nie jest śmieszne. Dobra. E, home. Wyjdźmy na chwilę, wrócimy w tej samej turze. E, continue. Runda czternaście, czterdzieści. I tak sobie długo dawaliśmy radę, nic nie mając tak, tak naprawdę. Cały czas grindując. E, co ja chcę? No przydałoby się... Hmm. No cholera jasna, niedobrze. Za, za bardzo poleciałem w grind pieniędzy. Weźmy sobie ciebie, Full Metal Jacket i to. To powinno sobie dać radę zwyczajnie. Jeszcze Deadly Precision przydałoby się kupić, ale no widzicie, już, już, już jakoś to idzie. No, dużo, dużo zmieniła ta małpka mimo wszystko. Nie, już, już teraz będzie, będzie ok. Już mogę chyba to przyspieszyć. No, nawet żadna małpka nie, przy, nie przeszła. Okej. Żadna, żaden balonik nie przeszedł nawet. No to git. Nie ma problemu. Ale i tak trzeba <laughs> Deadly Precision tutaj dać, a tutaj półautomatic. Eee, I to trzeba dać, i to trzeba dać, żeby... No, jednak już przestaję sobie trochę dawać radę. Eee, te małpki, które mamy. Eee, oczywiście ciebie sobie damy, żeby cię expić dalej. Na środku, żebyś latał.
Yy, I to na razie tyle. Dalej farmimy chyba? Czy nie? Czy jeszcze częstotliwość strzelania? I dużo więcej tych rzutek. Mhm. I myślę, że teraz polecimy jeszcze farmę następną. Tutaj trzeba dostawić koniecznie. Okej, w zasięgu. No, zdecydowanie. W zasięgu. Ej, tu nawet dwie jeszcze zmieszczę. To jest git. Niestety nie mieści się w zasięgu zniżki, a szkoda. Bardzo, bardzo szkoda. No trudno, nie można mieć wszystkiego. E, ciebie oczywiście, trzecie trzeba nie na las, tylko na strong. Definitywnie. Obowiązkowo. No, w ogóle nie ma o czym mówić. E, na półautomatic czy to? No nie jestem pewien teraz. Nie, no na półautomatic chyba. E, a, czy ja tu w ogóle zmieszczę? Nie, no powinien zmieścić farmę, no. Tu wyżej się nie mieści, ale tu się mieści, tak, zdecydowanie. No tu już nie. Tu już niestety nie. No nic, trudno. Może być. I tak e, dużo tych farm postawiłem, jak na taki etap rozgrywki, czterdziesta piąta runda. Postawiłem full farmienie, tak po prawdzie to ledwo już dawałem radę. Hmm, czy ja mogę coś ulepszyć? Nie, jeszcze nic nie wbiło żadnego poziomu. E, ciebie niestety... Oj, nie, to chciałem kliknąć. Continue. Oczywiście przyspieszmy sobie, czy nie rozumiem dlaczego, dlaczego tego nie kliknąłem jeszcze. E, koniecznie w to. Śmiertelna precyzja i chyba pół automatic, no. Pół auto rifle. Ciśniemy, ciśniemy w to, koniecznie. Central Market, no przydałoby się, ale piętnaście koła raczej, raczej nieosiągalne na tą chwilę. Yy, w zasięgu zniżki sobie cię postawimy zdecydowanie. Yy, laserki, no to już sprawi, że będziemy już całkiem bezpieczni. Plazma, Blast, yy, myślę, że porobi tutaj. Dobra, teraz no powrotem w farmienie lecimy. Już, już nic nas nie zatrzymuje tutaj. Nie musimy się niczym zupełnie przejmować. Eee, banana plantacja, plantacja bala, bananów. No, już ciśniemy ten hajs ład, hajsik ładnie. Następna plantacja.
Równo, równo tutaj łoimy. No, patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Super, ma-, super małpka jednak taką różnicę tutaj robi. dziewiętnaście tysięcy, no, no nie wiem, to już chyba się nie będzie opłacało na ten etap rozgrywki. Za, za blisko do końca, nie opłaca się. Postawimy sobie koło ciebie, o, nawet się mieści w zniżce. Postawimy sobie e, oczywiście e, ulepszanie tutaj ciebie, wzmacnianie. E, tutaj jakieś ekspiki sobie załatwimy na tobie. Mm, na tobie obowiązkowo to i pod spektrę. Eee, I myślę, żeby jak najszybciej, no to więc, o, wbiłem level, super. To jak najszybciej to ciśniemy w tą stronę. Ej, one są samo naprowadzane! A tu tego nie widziałem. Ej, nie zwróciłem na to uwagi kompletnie. Wow! A tak, bo mnie nie było stać na to wcześniej. Ej, to jest dobre! No to teraz będzie szybko szło ekspienie. No. Wszystko w samoloty teraz inwestuję. No. Ale to będzie koks. Tutaj się nie zmieści, prawda? Nigdzie. Ciśniemy wszystko w samoloty. Ej, to będzie kozak. B F B, runda sześćdziesiąta. Wow, już? Wow. Co to jest za małpka? Chyba strzelec, no. Tak, ten. Mhm. Dobrze mu poszło. I co? Eee, która to jest minuta nagrania? Która jest w ogóle godzina? Bo to jest jeszcze ważniejsze. Mamy jeszcze czas. To s-, chociaż nie. No, po prostu nagram następny odcinek. No, tak zrobimy. Eee, na tą chwilę, w takim wypadku, ja się z wami żegnam. Eee, nie zapomnijcie, proszę was, nie zapomnijcie, ja wiem, że to mm, źle brzmi, ale nie zapomnijcie o lajku w górę, jeżeli wam się podobało, e, zostawieniu subskrypcji, komentarza, napiszcie co, e, napiszcie w ogóle co, co ten, może jakieś porady dla mnie, bo tak w sumie po prawdzie to nie znam jakoś ekstremalnie dobrze tej gry, może, może wy jakoś lepiej ogarniacie. E, dajcie znać, co o tym myślicie wszystkim. Na tę chwilę ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku, do zobaczenia, cześć!